Witam serdecznie wszystkich nowych klientów G K F X. Z tego szkolenia wideo dowiesz się, gdzie można znaleźć najważniejsze informacje na naszej stronie internetowej. Pokażę, gdzie znajduje się specyfikacja instrumentów finansowych, punkty swapowe, analizy techniczne udostępniane przez naszych analityków, tutoriale Forex i C F D, filmiki wideo oraz jak można zalogować się do konta rzeczywistego oraz przedstawię możliwości kontaktu z naszą obsługą klienta. G K F X oferuje dwa rodzaje produktów. Jest to konto demo oraz konto rzeczywiste. Oba konta zakładane i prowadzone są za darmo. Szczegółowe informacje o naszych produktach można znaleźć w zakładce Handel i tutaj znajdują się karty informacji o rynku, czyli Market Information Sheets, które można obejrzeć w oknie przeglądarki lub ściągnąć sobie w formacie P D F. Tutaj są wypisane wszystkie produkty, jakie oferuje G K F X, łącznie ze spreadami oraz wymaganym depozytem zabezpieczającym. Chciałam tutaj zaznaczyć, że spready w G K F X są stałe. W tej samej zakładce można również znaleźć punkty swapowe, które oferujemy dla poszczególnych produktów. Analizy techniczne, które udostępniamy my, można znaleźć w komentarzu codziennym, natomiast analizy większego podmiotu analitycznego, który się nazywa Trading Central, znajdziemy w zakładce powyżej. Do analiz Trading Central można się jedynie zalogować za pomocą swojej nazwy użytkownika i hasła, które otrzymaliśmy przy otwarciu konta rzeczywistego. W zakładce szkolenia można znaleźć przygotowane przez nas tutoriale, tutorial Forex oraz tutorial C F D oraz filmiki dotyczące platformy MetaTrader. Jeśli ktoś ma u nas otworzone konto rzeczywiste, może zalogować się do niego, klikając na ten przycisk. Z firmą G K F X można skontaktować się na wiele różnych sposobów. W zakładce Kontakt można znaleźć wszystkie nasze adresy mailowe. W sprawie zapytań piszemy na obsługa klienta małpa g k f x kropka com, otwarcia konta, nowe konta małpa g k f x kropka com oraz zapytania odnośnie zleceń trade małpa g k f x kropka com. Można również skorzystać z czatu, który jest dostępny od godziny dziewiątej do osiemnastej oraz z usługi Zadzwonimy do Ciebie.
W tym momencie chciałam bardzo podziękować za uwagę i zaprosić do kontaktu w razie jakichkolwiek pytań.